Tadeusz Woźniak nie żyje. Artysta zmarł ósmego lipca, jednak z przyczyn rodzinnych jego pogrzeb musiał zostać opóźniony. Ostatecznie podano szczegóły dotyczące ceremonii. Informacja o jego śmierci pojawiła się w mediach w poniedziałek ósmego lipca. Utalentowany wokalista i twórca znany przede wszystkim z utworu Zegarmistrz Światła miał siedemdziesiąt siedem lat. Był nie tylko wokalistą, ale również kompozytorem. Stworzył muzykę do wielu wierszy napisanych przez czołowych pisarzy, ale także do filmów animowanych oraz dokumentalnych i spektakli teatralnych. Zobacz także, jego śmierć była zaskoczeniem dla wielu fanów artysty oraz osób, które miały okazję z nim współpracować. Jak tłumaczył Marek Raduli, były gitarzysta Budki Suflera, niedawno miał okazję spotkać się z Tadeuszem Woźniakiem i snuć wizje związane z działalnością artystyczną. Jestem poruszony odejściem Tadeusza Woźniaka. Zaledwie parę dni temu siedzieliśmy przy kawie, snując plan sfinalizowania wydawniczo ostatniego projektu pod tytułem Słowa wykonanego na gali otwarcia wystawy Biblioteki Narodowej, w którym to projekcie miałem zaszczyt uczestniczyć obok wielu wybitnych artystów, napisał na Facebooku. Ostatecznie pojawiła się w sieci informacja dotycząca pogrzebu zmarłego Tadeusza Woźniaka. Przekazała ją za pośrednictwem Facebooka Polska Fundacja Muzyczna. Z opublikowanej notatki wynika, że ceremonia pogrzebowa odbędzie się trzydziestego pierwszego lipca o godzinie dwanaście zero zero w Warszawie. Zobacz także, w porozumieniu i na prośbę rodziny informujemy, że pogrzeb zmarłego Tadeusza Woźniaka odbędzie się w środę trzydziestego pierwszego lipca o godzinie dwanaście zero zero w Warszawie. Po uroczystości w sali pożegnań przy Powązkach Wojskowych odprowadzimy Tadeusza na miejsce wiecznego spoczynku. Świecka ceremonia pożegnania Tadeusza Woźniaka będzie miała charakter państwowy, możemy przeczytać. Niedawno Fakt informował, że zwłoka ta była tłumaczona przyczynami rodzinnymi, bowiem w pogrzebie artysty chciał wziąć udział jego brat, na co dzień mieszkający w U S A. Z powodu dzielącej ich odległości, nie było możliwości, by ostatnie pożegnanie artysty odbyło się stosunkowo niedługo po jego śmierci. Wszystkim zależy na tym, by na pogrzebie był brat Tadeusza. Organizacja przelotu sprawia więc, że ceremonia się opóźni, tłumaczył informator dziennika.